Siemano, siemano i z tej strony Mexicano. Boże, jakie ja mam problemy z tą konsolą. Coś jest. Kupiłem Salomona, którego kurna nie mam w ogóle w zespole. Rozumiecie? Jest, słuchajcie, kupiony zawodnik Salomon, jakiś tam Salomon, którego nie ma teraz w składzie kompletnie. I nie wiem, gdzie on teraz jest. Może jest to Izraelczyk i może najzwyczajniej w świecie on gdzieś poszedł <laughs> w świat. <coughs> Jest to Izraelczyk. Tam jest konflikt i najzwyczajniej w świecie go nie ma, po prostu go nie ma. Nie wiem, o co kurwa chodzi. Ja płaciłem za niego słone pieniądze, zaraz wam udowodnię, że go kupiłem. Przejdziemy w transfery. Nie, przejdziemy w wiadomości. No właśnie, przecież w wiadomościach będzie. Otóż jest tutaj, proszę bardzo, Salomon, który jest moim zawodnikiem, którego w ogóle nie ma nigdzie i tyle. No po prostu jestem bardzo ciekaw, jak on wygląda. Może ja jestem idiotą. Manor Solomon, czy on, może on nie ma twarzy, nie wiem. No jeszcze sprawdzę jeszcze raz, ale albo wyjdzie, że ja jestem durniem. Na to wyjdzie, że jestem durniem. On jest bez twarzy. Dobra, szukamy gościa bez twarzy. Mari, na pewno nie, Tara nie, to nie, to nie, to nie. No i nie ma. No i nie ma Salomona, niżej nie zejdę. Gdzie jest Salomon? Oddawać mi Salomona, bez kitu, ja zapłaciłem za niego kasiorę, nie mam zawodnika w składzie i będę mu jeszcze w dodatku płacił. Nawet nie mogę go wywalić, bo go nie ma po prostu tutaj. No nie ma. Jest André Lopez. André zagra teraz w meczu. Słuchajcie, znowu mecz mi się nie nagrał. Nie wiem, o co chodzi, kurde, z tym wszystkim, z tym całym nagrywaniem, ale takie mam kłopoty, mimo tego, że mam przenośny dysk, już nie pendrive'a. Raz mi się nagrywa, raz mi się nie nagrywa, kurwa. Masakra. Graliśmy poprzedni mecz, słuchajcie, wygraliśmy 2-0, ale się nie nagrało, kurwa. Nie nagrało się, a Salomona jak nie było, tak nie ma, no kurwa. O co tu chodzi z tymi konsolami? Jakieś oszustwo. Gdzie jest mój Salomon? Jest Gozablabes, jest Ironzo, jest jakaś Tarantula i inne rzeczy, Moskitera, jest Mari, jest Rivero, Duro, który będzie teraz siedział na ławce za to, że słabo strzelał, jest Santiago, a Salomona najzwyczajniej w świecie po prostu nie ma. Ja nie wiem, gdzie tego Salomona szukać, nie mam pojęcia. Szukałem w innych składach, myślałem, że może w składy. No ale no nie ma go i zespół, myślałem, że może w zespole gdzieś jest ten Salomon. Nie ma Salomona. Salomon został kupiony, a może on dopiero będzie leciał samolotem. No nie mam pojęcia. Mi każą go, no, słuchajcie, wstawić jeszcze jemu treningi, a nie mogę ustawić treningów, go po prostu nie ma.
Nie ma Salomona, Salomon wcięło Salomona jak majtki w dupę. Mamy dzień meczowy, na razie się nagrywa, daj Boże. Naprawdę to jest trudne, jak ja mam wam ogrywać odcinki, jak po prostu mam z tym problemy. Mamy dzień meczowy, mamy walkę z Cadiz. <clears throat> W ogóle jaką mamy tabelę, bo ja nawet nie wiem już teraz. Kurna, jesteśmy na czwartym miejscu, ale mamy jeden mecz do tyłu. Gdybyśmy wygrali, mielibyśmy 22 punkty i przeskoczylibyśmy Barcelonę. Także Walencja nie jest na najgorszej straconej pozycji. Gramy z jakimś 17 miejscem. Mam nadzieję, że wygramy. Zapraszam na widowisko. Ściszony głos trybun. Za to podgłośniony nie, no bo już nie da się głośniej komentarza zrobić. Mam nadzieję, że ten komentarz w końcu będzie słychać, nawet już telewizor podgłośnie, bo wtedy ten komentarz trochę się nagra, wiecie, bo ja na OBS-ie nagrywam swoją twarz, a <clears throat> na Xboxie nagrywam mecz, nie? Potem to wszystko montuję, więc może w ten sposób. Jak widzicie, taki jest skład. Martial trochę cofnięty, Marcos André ponoć jest w formie, więc damy mu szansę. Gramy mecz. Gramy mecz, kawa zrobiona, ja przez tą kawę wieczorem jak piję, potem nie śpię po nocach.
To już za chwilę, szanowni państwo. Jeszcze tylko moment, a będziemy mogli uczestniczyć w kolejnym piłkarskim święcie.
Ja mam nadzieję, że w końcu to się nagra.
Kolejnym wielkim, mam nadzieję, spektaklu.
Nie wiem, co jest z konsolą, że ona mi raz czyta
Nie mogę się już doczekać. Zapowiada nam się wyborne widowisko. Bądźcie z nami.
te przenośne sprzęty do nagrywania typu pendraki lub też teraz mam ten dysk wymienny, a raz nie czyta.
Zostańcie przy ekranach, tego nie można przegapić.
Jest w NTSC. Próbowałem różnych możliwości, po prostu pojęcia zielonego nie mam. Przechodzimy do gry. Martial.
Tu deszczowa Walencja.
Znowu deszcz.
Przywitamy Państwa z Estadio Mestalla.
Kurna, cały czas gramy w deszczu.
Pewnie wszędzie kibicują na stadionie zazdrości Państwu suchego schronienia.
Walencja deszczowa się rzadko zdarza. Ale gramy.
Oby zespoły im to wynagrodziły świetną grą. Przed mikrofonem Tomasz Smokowski i niezawodny Jacek Laskowski.
Martial, podciągnij trochę.
Zapraszamy dziś Państwa na mecz ligowy, czyli to, na czym polega piłka.
Rozciągniemy to jednak. Czy ktoś tam...
Walencja zmierzy się z Cadiz.
Tomku, przedmeczowe analizy i prognozy są zawsze interesujące, ale najważniejsze jest zawsze to, co wydarzy się już na boisku.
Aj, nie było komu.
Tak więc oglądajmy.
Aj. O matko z ojcem!
To musi być gol!
Coś ty zrobił, Marcos André.
Siła uderzenia była imponująca, ale
Ha, ten to się pewnie uśmieje.
Tylko to nie najlepszy to sposób wykończenia akcji.
No mam nadzieję, że tutaj z tym zespołem nie będzie problemów.
A oto i skład Walencji. Zdecydowali się na grę 1-4-3-3 z tradycyjnymi skrzydłowymi.
Tomek, przede wszystkim pytanie, będą wymieniać się pozycjami i schodzić do środka, czy raczej grać wzdłuż linii i wrzucać piłki na dziewiątkę?
Aj, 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 kurna. Było blisko.
Skoro tradycyjni, to pewnie to drugie, a będzie oznaczało sporo ofensywnych wejść bocznych obrońców.
Ojej, no jeszcze mi tutaj, kurna.
Wybicie. Obrońca pokazał, że zrobił fakt.
Uuu, ale spryciarz.
Wrzutka w pole karne.
No sobie radzą całkiem.
A na ekranie zobaczymy skład na dzisiejszy mecz.
Faul! Żółtą kartkę za to powinieneś.
A więc zagrają 1-4-3-3 z parą skrzydłowych.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić, zwłaszcza gdy skrzydłowi potrafią dokładnie dorzucić piłkę. Zobaczymy, czy ta dwójka w środku pola nie będzie zbyt osamotniona, bo na papierze wygląda to bardzo ofensywnie.
Rzut oka na tabelę przekonuje, że walka o pierwsze miejsce może być w tych rozgrywkach bardzo zacięta.
Dobra jest. Dobra nasza.
Różnice w czołówce są minimalne.
Aj, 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 aj.
Zapowiada się zażarta walka o końcowe zwycięstwo.
Na razie jednak, Tomku, nie ogłaszałbym, że zacięty bój będzie trwał do ostatniego. Popatrzmy
Zapiał znowu wrzutka i znowu nieudana.
Centrą niewiele się udała, bo obrona radzi sobie w tej sytuacji. Sané ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala.
Ale się nie utrzymał.
Będziemy teraz mieli wrzut z autu. Jest pod presją.
Ciężko się gra w takich warunkach, słuchajcie.
Rodrigo Moreno. Piłkarze Walencji zwyciężyli ostatnio w meczu z Realem Mallorca. Jacku, czy myślisz, że coś się dzisiaj zmieni? Czy któraś drużyna nas czymś zaskoczy?
To było dość łatwe zwycięstwo 2-0 i to, co warto podkreślić, na wyjeździe.
Nie wiem, co to było, ale komu ja to chciałem zrobić.
Można przypuszczać, że to umocniło ich wiarę w siebie i także dzisiaj pokażą rywalowi, gdzie raki zimą.
Raki zimują w Raczkowie.
Sędzia pokazuje teraz, że był spalony.
Nie ma wątpliwości, wyraźny problem z timingiem.
W Raczkach raki zimują.
Tu trzeba było jednak pozwolić wrócić i dopiero zagrywać piłkę do przodu.
To niedaleko Suwałk.
Nie, błąd.
Aj, aj, blisko było, jak on wyciągnął te kopyta, jak niby jak koń ten z kononowego koca. Gdzie jest piłka?
No i nie za dobre było teraz to dośrodkowanie. Rodrigo Moreno.
No nie ma kto wychodzić. Chętnie bym...
Piłkę ma teraz Rodrigo.
O Jezu, dlaczego ja tak późno?
No i po zagrożeniu. Dobry odbiór. Sané.
Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. Oj, przedobrzył z tą wrzutką. Obrona może teraz odetchnąć.
Oni grają tak samo jak ja, byle jak.
Co wyjdzie z dośrodkowania? Podejście wyżej, odbiór. Klasyka nowoczesnego pressingu.
O cholera, no.
Piąstkuje. Niebezpieczeństwo oddalone.
Jezu, nie wierzę!
Piłka wraca do środka. Musiał się bramkarz zdrowo wstrząsnąć, ale raczej nie zrobił sobie krzywdy.
Ja pierdolę takie podania robić, to tylko ja potrafię.
Strzał obroniony. To najważniejsze.
Takie parady mogą wydawać się czymś ekstremalnym dla zwykłego widza.
Jestem mistrzem, no.
Dla bramkarzy to chleb powszedni.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego.
Super, jeszcze...
Jak to nie wpadło? Bramkarz naprawdę pokazał klasę.
Właśnie, ale to jeszcze nasz jeszcze elegancko dośrodkował ładnie.
Pierwszorzędna główka i aż dziw, że piłka nie zatrzepotała w siatce.
Jeju, co tu się dzieje? Toż to jest prosty mecz.
Rodrigo.
O Boże, nie przyjął piłki.
Nie tym razem. Strata.
Nie przyjął piłki, no wiecie co? Ten kurwa ślizg.
No nie, nie, tak nie można, bo nawet nie wiemy, o okolicy bramki.
No ja tu zremisuję, rozumiecie?
Strzał wyłącznie do statystyk.
Taką grą.
Ale czy to będzie okazja?
Pięknie! No musi być! No Martial nareszcie!
Jest gol, proszę Państwa!
Martial strzelił gola w poprzednim meczu też.
Straty pierwszy spotkania.
Uff, kurde!
Teraz widać, jak potężny to był strzał. Udało się włożyć w niego całą siłę. Piłka niczym pocisk wbiła się w siatkę. Co za gol!
Uch! A tam jest Morientes, kurna, na tych trybunach. Jestem, prawie dałbym rękę uciąć. Jest bramka w 34 minucie, ale która to bramka Martiala, tego nie wiadomo. No, ale chociaż dobrze wiadomo, że to jest Martial. Chociaż sam bym zgadł chyba.
Prowadzą zatem 1-0. Oj, rywal w zasadzie nie musiał się nawet wysilać. Czy uderzy celnie?
Aj, nie po...
Nie, tak uderzać nie wolno, bo nie ma sensu.
Ale gwizdy.
Piłka szybuje wysoko nad bramką.
To on kombinuje, ten trener sąsiada.
Tak uderzenie to chyba efekt stresu. Na treningu z techniką wyglądałoby to o niebo lepiej, ale realia meczowe rządzą się swoimi prawami.
Trener sąsiada coś kombinuje.
Robi się coraz groźniej. Dośrodkowuje w pole karne. Może zagrać.
Ależ pięknie!
Piłka trafia w poprzeczkę. Ach, i bramkarz na szczęście.
Ja nie mogę, ależ to była bramka!
No tak, teraz bramkarz pewnie chwyta piłkę. Ale jeszcze przed momentem było tu bardzo nerwowo. Bramka chyba jeszcze wibruje po uderzeniu.
Bramkarz ściska piłkę, wyjaśnia tę sytuację, choć pewnie wolałby w ogóle jej uniknąć.
Ma Stuprocentowa szansa!
Ja pierdolę!
Rany boskie, co tu się dzieje?
Co tu się dzieje?
Kolejny gol, tylko w drugą stronę. Czy ktoś powstrzyma to całe szaleństwo?
Co tu się dzieje w ogóle?
Może spojrzeć raz jeszcze na tę bramkę.
O co tu chodzi?
Piłka naszła idealnie i wyszedł z tego potężny, potężny strzał.
Z niczego se strzelili gola mi.
Bramkarzowi zwyczajnie nie starczyło czasu na reakcję.
Jak myślałem, że to nie będzie łatwy mecz.
Po tym golu jest 1-1.
A, sztuczka, magiczka, ale wyleciała bramka.
Piłka poza polem gry. Zacznie drużyna przeciwna.
Ale coś umiem, coś się nauczyłem, słuchajcie.
Darwin Machis.
No właśnie, to jest te
Sané.
włączanie zawodników.
Tracą teraz piłkę.
Kurwa! Te manogi chyba kurwa. O, bardzo dobrze.
Out po tym wejściu obrońcy.
Jezu, kogo mi włączył? No nie wierzę w to. No te włączanie domyślne jest tak wkurwiające czasami, że szok, powiem wam.
Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę.
Że niby tego co najbliżej, ale tak nie do końca tego co najbliżej.
Muszę powiedzieć, że zamknęła się tylko wyszło mu coś zarzutu.
Dobry występ w pierwszej połowie, zwieńczony
No dobra, gramy drugą połowę. Nie damy się.
Piłka znów w grze. Przed nami kolejne 3 kwadranse świetnego futbolu. Zobaczymy, czy któraś z drużyn zdoła sięgnąć po prowadzenie i je utrzymać. Dobra interwencja i chwyci tę próbę ataku.
O Jezu. Dwóch biegło do piłki i kurwa ten jeden ich zawodnik ograł naszych dwóch.
Podanie przyjął Martial.
Znaczy dogonił naszych dwóch.
To musi być!
O Jezus Maria, znowu się zaczyna gehenna, tak jak w jednym z meczy, w którym kurna, no nie dałem rady strzelić gola.
Jeszcze mogą szukać dobitki. Była okazja, ale przeszła niewykorzystana.
No, Tomku, tutaj naprawdę pachniało bramką, która dałaby im prowadzenie, ale ta interwencja bramkarska palce lizać.
Pachniało, może i pachniało.
A zatem strzela. Udana teraz obrona tego strzału.
Ja pierdolę.
Podejście wyżej, odbiór.
Ekstra.
Taktyka nowoczesnego pressingu.
Ekstra, po prostu ekstra to zrobiłem.
Skutecznie interweniuje i wybija piłkę.
Gdyby ktoś włączył ten mecz niedawno, zobaczyłby w statystykach, że dzieje się tu sporo. Mam nadzieję, że obie drużyny nie zwolnią i do końca będziemy oglądać akcję za akcją.
O Boże, o Boże. Gdzie on tam kurwa się...
I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry.
No, jakoś ten...
Szuka W szesnastkę. Obrońca teraz dobrze zneutralizował zagrożenie.
Nie, no ja nie wierzę w to, kurwa, czy gracie razem z nimi?
O, dobrze teraz zainterweniował.
Dobra, idziesz, idziesz, musisz.
A już teraz zapowiadamy i szczerze polecamy Państwa uwadze inne spotkanie, w którym nie zabraknie piłkarskich emocji. Valencia mierzy się z zespołem Athletic Bilbao.
Myślę, że dziś czeka nas Oba zespoły mają sobie coś do wyjaśnienia.
Nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no ci kurwa, niektórzy zawodnicy są mnie bezsensowni, kurwa, kompletnie, zanim się ruszy z piłką.
Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką. Były widoki, ale zamiast dobrej akcji ostatecznie mamy stratę piłki.
No patrzcie, co się odpierdala.
Nie daje się przesunąć. No niepewna interwencja.
Nawet nie mogę go, kurwa, przyatakować, bo nie wiem jak.
Ta akcja kończy się niczym.
Chcę podać na górę, a on podaje, zobaczcie, gdzie on mi podał. No kurwa, co za pajac.
Odzyskują teraz piłkę.
Chcę rozciągnąć, kurwa, akcję, a on mi podaje na bok.
Mają teraz dobrą okazję na kontratak.
Tak, teraz.
No i po zagrożeniu.
Jezu.
Dobry odbiór.
No wiecie co? Naprawdę idzie wkurwić się.
A my zapraszamy na kolejne spotkanie.
O, dwóch zawodników biegnie, a on ma cały czas kondychę, ten przeciwnik.
Wiele się po nim spodziewamy. Nie jesteśmy w tych oczekiwaniach odosobnieni.
Czeka nas świetne widowisko.
A on się dwóch zasopało przy nim.
Możemy być pewni, że obie ekipy zostawią na boisku serce.
Już po prostu to jest kurwa jakaś paranoja. <laughs> Haha, kurwa, bez jaj, no bez jaj, no rozumiecie?
Uwaga, okazja!
Bez jaj, no bez jaj, normalnie bez jaj, to jest kurwa bez jaj.
Niesamowite! Co też teraz zrobił bramkarz?
Cudem uratował swój zespół przed pewną stratą bramki. Rzadko udaje się wybronić uderzenie z tak bliska.
Nie mogę normalnie zabrać piłki, rozumiecie to? Nie mogę zabrać piłki. Ani ślizgiem, ani tak, ani strak.
Głęboka ta centra z narożnika.
Pięknie.
Gol! Drodzy Państwo!
Bardzo dobrze.
Piłka w siatce! Miło się ogląda takie trafienia. Już jest teraz adrenalina, bo futbol to przecież emocje.
Nie, nie ogląda się miło. Skurwysyny, no. Piłki nie można im zabrać.
Spójrzmy teraz na powtórkę tego gola. Zaczęło się od stałego fragmentu gry.
Ale się wkurwiłem, powiem wam, no ja pierdolę, no.
Dobrze rozegrany rzut rożny. Ładne ułożenie się do strzału i neutralizowanie piłkarza.
Ślizgiem nie, bokiem nie, bo on se staje i kurwa i chuj, i zabiera.
Miała być bramka.
No ty nic nie jesteś w stanie zrobić kompletnie.
Teraz Gaya.
Normalnie wkurwiłem się.
Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Próbuje strzału.
O Jezu!
Nie taka zła próba wyrównania. Tym razem niecelna, ale ważne, że próbują.
No, zdejmuję Martiale, nie dziwię się, kurwa.
Nie kapitulują i usiłują nawiązać walkę. To pochwala.
A teraz decydują się na korektę.
Po prostu jestem zły.
Posyłają do boju gracza ze świeżymi siłami.
71 minuta przegram z jakimiś pajacami, no. Ani mi zabrać tej piłki, ani go dogonić, kurwa, nic. Szybsi są, gorszy zespół. No to goń, goń, kurwa, goń.
Coraz bliżej pola karne obrona musi mieć.
O, fauluj.
Dobrze się zapowiadał ten atak, więc po faulu sędzia może tu sięgnąć po kartkę.
Dobrze, chuju ci.
A ten Terry to w ogóle, kurwa, taki dobry był zawodnik.
I sędzia wyciąga kartonik.
Moim zdaniem bardzo dobrze. Taką grę trzeba karać.
A kompletnie, kurwa, teraz nic nie gra.
Przyszedł moment na zmianę. Zobaczymy, co nam to zmieni w spotkaniu.
Ale komentarz to.
I głęboka wrzutka w pole karne.
Dobra.
Wybicie. Obrońca pokazał, że zna swój fach.
O Jezu, no nic, widzicie to czy nie, bo ja to po prostu nie kumam.
O, chyba wpadnie! Bramkarz wybija, ale gra się toczy. Uspokaja teraz sytuację. Mocno ściska piłkę w rękawicach.
Przecież ja się muszę, kurwa, zacząć spieszyć.
Przy pierwszym strzale było znacznie trudniej.
Rzeczywiście, była to interwencja wysokiej klasy po bardzo niebezpiecznym strzale. Teraz może wreszcie chwilę odetchnąć.
Teraz wpadnie bramkarza.
No nie, no mówię, no kurwa, to jest jakaś paranoja, no teraz będą bronić jak pierdolnięci, kurwa, jak jebnięci będą bronić.
Ale wyczucie, brawo! No zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych.
Przecież każdy strzał to nie wejdzie za Chiny. Żebym się ostrał tutaj na boisku nad kamieniami. O, patrzcie, nawet piłki nie ma w tym. Jakiś błąd ma gra straszny, coś czuję. Ale to nie dlatego przegrywam, nie, nie, nie.
Dośrodkowanie gdzieś na 11 metr. Pewna interwencja. Już po zagrożeniu. Piłkę ma teraz Rodrigo. Wrzuca teraz piłkę do środka. Tak, teraz to wybicie wyjaśniło sytuację. Mają teraz okazję do wyprowadzenia kontry.
Zajebiście, no. A moi gdzieś w polu, o. No nie dogoni go, no rozumiecie, patrz, nie mogę chłopa dogonić w ogóle.
Obiecujące zagranie przed pole karne.
Jakby było 3-1, to było po meczu.
Ależ to była piękna obrona!
Tak, ale czas płynie nieubłaganie.
Nie mogę chłopa dogonić żadnego. Moi zawodnicy w ogóle niby są szybcy, ale nie są szybcy.
Trzeba teraz jak najszybciej strzelić gola.
Pole karne, głęboko teraz. A teraz uwaga, przechwycił piłkę. Zobaczymy, jak to wykorzysta.
Normalnie tak biegają wolno, że się idzie.
Sędzia widzi ten faul, ale puszcza grę.
No się zaraz wywróci mu.
Nie zostało im już wiele czasu, żeby wyrównać. Teraz albo nigdy. Teraz pora strzelać. Bardzo dobrze teraz obronił.
Och, no mówiłem, że teraz będzie bronił każdy strzał. Nie ma opcji nawet, żeby strzelił. Nie ma opcji. Ja miałem taki mecz wcześniejszy jeden. Nie wiem, on już pewnie przeszł, został pokazany u was, że no po prostu nie mogą strzelić bramki. Za chuja. Żebym się ostrał kamieniami, to nie mogłem strzelić.
Głęboko w pole karne zagrywa. Zdecydowana teraz interwencja obrońcy, który oddala zagrożenie.
<laughs> Kurwa, dobrze, że przyjął. No będzie po zabiegu, będzie przegrana znowu w topa. Głup taka kurwa z nikim, kurwa, z jakimiś leszczami, o których nie mogę dogonić, kurwa. Patrzcie, co oni robią.
Może teraz ruszyć skrzydłem, zagrozić defensywie.
Patrzcie, mogę gonić, kurwa, wiatr, kurwa.
W polu.
Zabić ten mecz! Gdyby to wpuścili, przegrywaliby już dwiema bramkami.
Nie jestem w stanie dogonić chłopa.
Mecz byłby pewnie rozstrzygnięty.
Żadnego. I to jest w większości tych zespołów. Po prostu ja ich nie mogę dogonić.
No wiemy, za chwilę nie okaże się, że był to kluczowy moment spotkania.
A moja Walencja wcale nie jest taka słaba.
Czyli już wiemy. W związku z przestojami mecz potrwa 2 minuty dłużej.
Kurwa. O Boże. Nie wierzę.
Koniec meczu!
Koniec meczu.
Valencia przegrywa!
Ja pierdolę.
Trener i jej kibice muszą się pogodzić z dzisiejszą przegraną, bo cóż innego im pozostaje.
Wiecie co? Piznę zaraz tym, o ścianę tym padem. No kurwa, nie wierzę w to.
Wynik orbitował wokół remisu, a ostatecznie wylądował na stacji.
<sighs>